Zostałam 50% udziałowczynią w firmie wartej miliony, którą mój mąż ukradł mi kawałek po kawałku, używając do tego naszych wspólnych oszczędności i moich najgłębszych marzeń. Patrzyłam, jak jego nazwisko pojawia się w nagłówkach portali biznesowych, jak chwali się swoim innowacyjnym pomysłem, podczas gdy ja siedziałam w naszym wspólnym mieszkaniu, opłakując stratę 150 tysięcy złotych, które rzekomo przepadły w złej inwestycji. Zastanawiacie się pewnie, jak do tego doszło. Jak kobieta, którą zdradzono i okradziono z marzeń, odwróciła losy i przejęła kontrolę, nie podnosząc nawet głosu. To historia o tym, że w cyfrowym świecie nic nigdy do końca nie ginie, a najgorszą bronią przeciwko zdrajcy są jego własne, pozostawione w sieci ślady. Nie zapomnijcie zasubskrybować i napisać w komentarzach, z jakiego miasta oglądacie. A teraz wróćmy do historii. Wszystko zaczęło się w deszczowy wtorek, 14 marca, dokładnie 6 miesięcy po tym, jak moje życie legło w gruzach. Siedziałam przy kuchennym stole w naszym mieszkaniu na wrocławskim Biskupinie, czując na plecach chłód bijący od nieszczelnego okna. W kubku stygła trzecia tego ranka kawa, tania robusta z Biedronki, która zostawiała w ustach gorzki, ziemisty posmak. Powietrze było gęste od niewypowiedzianych słów i zapachu kurzu. Od pół roku dom pogrążony był w ciszy, przerywanej jedynie mechanicznymi dźwiękami, szumem lodówki, tykaniem zegara. To była cisza po burzy, po dniu, w którym mój mąż Marek wrócił z pracy i z kamienną twarzą oznajmił, że nasze oszczędności życia, 150 tysięcy złotych odkładane na wkład własny na dom, przepadły. Zainwestowałem w kryptowaluty, Anka. To miała być niespodzianka. Mieliśmy podwoić kapitał, ale rynek się załamał. Wszystko straciliśmy. Pamiętam, jak ziemia usunęła mi się spod nóg. Moje ciało stało się ciężkie, jakby wypełnione ołowiem. Czułam ucisk w klatce piersiowej, a w uszach szum, który zagłuszał jego dalsze, puste słowa pocieszenia. 150 tysięcy. Każda złotówka zarobiona przeze mnie jako projektantkę UX, każda odłożona przez niego z pensji project managera.
Razem z pieniędzmi umarł mój projekt, moje zawodowe dziecko, aplikacja mobilna Aura Mind, nad którą pracowałam przez ostatnie 2 lata. To miał być rewolucyjny system wspierający zdrowie psychiczne, łączący medytacje prowadzone, inteligentny dziennik nastroju i grywalizację opartą na psychologii behawioralnej. Marek był moim największym fanem. Oglądał każdy prototyp, który tworzyłam w Figmie, słuchał o każdej nowej funkcji, pocieszał, gdy trafiałam na mur. Kochanie, to jest genialne, zmienisz tym świat, mówił, całując mnie w czoło, gdy zasypiałam nad laptopem. Kiedy pieniądze zniknęły, zniknęła też moja energia. Projekt Aura Mind trafił do cyfrowej szuflady, folderu na moim dysku Google, który stał się cmentarzem marzeń. Tego marcowego poranka, bezmyślnie scrollując portal Antyweb na moim starym laptopie Lenovo, natrafiłam na artykuł sponsorowany. Tytuł brzmiał: Wrocławski startup Next Gen Solutions rewolucjonizuje rynek aplikacji wellness z Aura Mind. Serce przestało mi bić na sekundę. Kliknęłam. Moje palce drżały, a kursor myszy przeskakiwał nerwowo po ekranie. Na zdjęciu, pod logo firmy, które było uproszczoną wersją jednego z moich wczesnych projektów, stał on. Mój mąż Marek, uśmiechnięty od ucha do ucha, obejmujący ramieniem swojego kumpla ze studiów, Bartka. Podpis głosił: Marek Janicki i Bartosz Lis, założyciele Next Gen Solutions, których aplikacja Aura Mind zdobyła już pierwszych inwestorów. Czytałam opis aplikacji, a każde słowo było jak cios nożem. Inteligentny dziennik nastroju, spersonalizowane ścieżki medytacyjne, system nagród oparty na grywalizacji. To nie była inspiracja, to była kradzież. Kropka w kropkę, funkcja w funkcję. Moje 2 lata pracy, moje nieprzespane noce, moje serce i dusza przelane w tysiące linii kodu i setki ekranów projektu, teraz firmowane jego nazwiskiem. Poczułam, jak robi mi się niedobrze. Chłód z okna przeniknął mnie do szpiku kości. Spojrzałam na swoje odbicie w czarnym ekranie laptopa. Twarz kobiety zmęczonej, oszukanej, upokorzonej. Wstałam i podeszłam do okna.
Krople deszczu spływały po szybie, rozmazując widok na szare wrocławskie podwórko. W tamtej chwili coś we mnie pękło. Smutek, który paraliżował mnie od 6 miesięcy, zamienił się w zimną, krystalicznie czystą furię. On nie tylko ukradł nasze pieniądze. On ukradł moją tożsamość zawodową, moją przyszłość. I zrobił to, patrząc mi prosto w oczy i kłamiąc. Wiedziałam jedno. Nie będzie żadnej konfrontacji, żadnych krzyków, żadnego tłuczenia talerzy. To byłoby zbyt proste. On spodziewałby się histerii. Nie dostanie jej. Zamiast tego dostanie starannie zaplanowaną, metodyczną i opartą na faktach zemstę. Usiadłam z powrotem do laptopa. Drżenie rąk ustało. Zaczęłam działać. Pierwszym krokiem było zrozumienie skali przedsięwzięcia. Wpisałam w Google Next Gen Solutions KRS. Wyskoczył odpis z Krajowego Rejestru Sądowego. Data rejestracji spółki z o.o. 28 września, 10 dni po tym, jak Marek powiedział mi o stracie pieniędzy. Kapitał zakładowy 150 tysięcy złotych. Udziały: Marek Janicki 50%, Bartosz Lis 50%. Adres rejestrowy: wirtualne biuro w centrum Wrocławia. Wszystko się zgadzało. Nasze oszczędności życia stały się kapitałem zakładowym jego firmy. Poczułam kolejną falę mdłości, ale stłumiłam ją. To nie czas na emocje, to czas na zbieranie amunicji. Otworzyłam swój dysk Google. Wyszukałam folder Projekt Aura. Był tam. Setki plików, mock-upy w formacie PROCFIG, dokumenty tekstowe z opisami funkcjonalności, arkusze kalkulacyjne z analizą rynku, prezentacje dla potencjalnych inwestorów, które przygotowywałam na sucho. Wszystko było podzielone na podfoldery: UI, UX, badania, biznesplan, marketing. Zaczęłam przeglądać pliki, a wspomnienia uderzyły we mnie z siłą huraganu. Pamiętałam wieczór, kiedy projektowałam logo. Siedzieliśmy na kanapie, ja ze swoim MacBookiem Pro na kolanach, on oglądał jakiś mecz. Marek, spójrz, powiedziałam, odwracając do niego ekran. Które lepsze? To z bardziej organicznym kształtem fali mózgowej, czy to bardziej geometryczne? Podniósł wzrok z nad telefonu. To pierwsze, kochanie. Jest bardziej ludzkie. Pasuje do nazwy.
Nazwę Aura Mind też wymyśliliśmy razem podczas długiego spaceru po Parku Szczytnickim. A teraz ta nazwa, to logo, wszystko było jego. Przez chwilę chciałam to wszystko usunąć, wymazać ślady po upokorzeniu, ale wtedy mój wzrok padł na małą, niepozorną opcję w menu Google Docs. Kiedy otworzyłam plik Aura Mind Business Plan 15.docx, kliknęłam w plik, a potem w historia wersji. I wtedy zobaczyłam to. Pełna, szczegółowa lista wszystkich zmian dokonanych w dokumencie od jego stworzenia, każda z dokładną datą i godziną. Pierwsza wersja dokumentu została utworzona 2 lata i 4 miesiące temu. Były tam setki wpisów pokazujących ewolucję projektu, moje notatki, zmiany koncepcji. To był cyfrowy odcisk palca mojej pracy, niezaprzeczalny i niemożliwy do sfałszowania. Nie miałam pojęcia, że ten mały, szary napis „Pokaż historię wersji” stanie się kluczem do mojej zemsty. Przez następne dni i noce żyłam podwójnym życiem. W dzień byłam Anną, żoną, która wciąż przeżywa stratę i próbuje poskładać swoje życie do kupy. Gotowałam obiady, pytałam Marka, jak minął mu dzień w pracy, słuchając jego kłamstw o nudnych spotkaniach i trudnym szefie. Patrzyłam mu w oczy i nie czułam nic poza rosnącym w siłę, zimnym postanowieniem. A w nocy, gdy zasypiał, zamieniałam się w detektywa. Zamykałam się w drugim pokoju, który był moim biurem, i zaczynałam pracę. Stworzyłam na zewnętrznym dysku twardym folder o nazwie Projekt Feniks. Zaczęłam systematycznie archiwizować dowody. Zrobiłam zrzuty ekranu historii edycji każdego kluczowego pliku z dysku Google. Znalazłam stare maile, które wysyłałam sama do siebie z draftami projektów, żeby mieć kopię zapasową. Każdy z nich miał nagłówek z datą serwera, której nie dało się podrobić. Odkopałam stare rozmowy na Messengerze, gdzie podekscytowana pisałam do mojej przyjaciółki Kasi o postępach w pracy nad Aura Mind. Znalazłam nawet pliki na starym, zapomnianym koncie na Dropboxie z pierwszymi szkicami interfejsu zrobionymi w programie Balsamiq. Z każdym znalezionym plikiem, z każdym kolejnym dowodem czułam, jak rośnie we mnie siła. To nie była już tylko furia. To była pewność. Kiedy zgromadziłam wszystko, co mogłam znaleźć, wiedziałam, że potrzebuję profesjonalisty.
Zaczęłam szukać prawników we Wrocławiu, specjalizujących się jednocześnie w prawie autorskim i sprawach rozwodowych. To było trudne, ale w końcu znalazłam. Kancelaria mecenas Ireny Sokołowskiej. Jej zdjęcie na stronie internetowej przedstawiało kobietę po 50, o ostrym spojrzeniu i bez cienia uśmiechu. Wyglądała jak ktoś, kto nie bierze jeńców. Umówiłam się na spotkanie. Jej biuro mieściło się w starej kamienicy przy ulicy Włodkowica. W środku pachniało starym drewnem, kawą i papierem. Mecenas Sokołowska wysłuchała mojej historii w milczeniu, przeglądając wydruki najważniejszych dowodów, które przyniosłam na pendrivie. Jej twarz nie wyrażała żadnych emocji. Kiedy skończyłam, przez chwilę stukała długopisem w blat biurka z ciemnego dębu. Myślałam, że powie mi, że sprawa jest beznadziejna, że to moje słowo przeciwko jego. Ale ona spojrzała na mnie znad okularów i powiedziała: Pani Anno, to, co zrobił pani mąż, to nie tylko świństwo. To klasyczny przykład działania na szkodę majątku wspólnego, połączony z naruszeniem pani osobistych i majątkowych praw autorskich. Nie będziemy go tylko rozwodzić, odbierzemy mu tę firmę, a przynajmniej jej znaczną część. Poczułam, jak z moich ramion spada ogromny ciężar. Po raz pierwszy od miesięcy ktoś nie tylko mi uwierzył, ale też dał mi konkretny plan działania. Plan Ireny był prosty i genialny. Nie będziemy na razie ruszać kwestii praw autorskich w osobnym procesie. Skupimy się na rozwodzie z orzeczeniem o winie Marka i podziale majątku. Naszym głównym roszczeniem będzie udowodnienie, że spółka Next Gen Solutions została założona w trakcie trwania małżeństwa za środki pochodzące z majątku wspólnego i w oparciu o wkład intelektualny, który również stanowił część tego majątku. Sąd nie może przenieść na panią praw autorskich w sprawie o podział majątku, tłumaczyła Irena. Ale może uznać, że wartość firmy, która powstała dzięki pani pracy, powinna być w całości lub w znacznej części zaliczona do majątku wspólnego. A przy podziale, biorąc pod uwagę jego winę i działanie na pani szkodę, możemy wnioskować o nierówny podział udziałów lub sowitą spłatę. Wyszłam z jej kancelarii, czując się tak, jakbym odrosły mi skrzydła. Miałam plan. Miałam sojusznika. Teraz musiałam tylko wytrzymać i grać swoją rolę aż do końca.
Przez kolejne tygodnie pod okiem Ireny przygotowywałam się do wojny. Najtrudniejszym zadaniem, jakie mi zleciła, było nagranie rozmowy z Markiem. Wytłumaczyła mi, że w polskim prawie nagrywanie rozmów, w których się uczestniczy, nie jest przestępstwem, a sądy w sprawach rozwodowych często dopuszczają takie dowody, jeśli mają kluczowe znaczenie dla sprawy. Musiałam go skłonić, żeby jeszcze raz, swoimi ustami, potwierdził historię o straconych w kryptowalutach oszczędnościach. Czekałam na odpowiedni moment. Nadszedł w piątkowy wieczór. Marek wrócił do domu w dobrym nastroju, przyniósł butelkę wina Chianti Classico, naszego ulubionego. Włączyłam dyktafon w telefonie i położyłam go na stole ekranem do dołu. Zaczęłam rozmowę niewinnie, wspominając nasze dawne plany. Pamiętasz, jak chcieliśmy kupić ten dom pod miastem? Zapytałam, dolewając mu wina. Z tym wielkim ogrodem. Westchnął. Pamiętam, Aniu. Szkoda, że tak wyszło z tą kasą. Właśnie myślałam o tym dzisiaj. Kontynuowałam, starając się, by mój głos brzmiał na smutny, a nie oskarżycielski. Czy na pewno nic się nie dało z tego odzyskać? Tyle pieniędzy, co 150 tysięcy. Upił łyk wina. Kochanie, rozmawialiśmy już o tym. To był rynek. Bańka pękła. Straciłem wszystko w jeden dzień. To był mój błąd, że w ogóle się w to pakowałem. Chciałem dla nas dobrze. Kłamał tak gładko, tak przekonująco. Poczułam ukłucie bólu, ostatni spazm po miłości, która kiedyś nas łączyła. Ale przetrwałam. Rozumiem, powiedziałam cicho. Po prostu czasami trudno mi się z tym pogodzić. Nagranie było czyste. To był gwóźdź do jego trumny. Kiedy Irena je odsłuchała, tylko skinęła głową z aprobatą. Doskonale. Mamy wszystko, czego potrzebujemy. Wtedy zadzwonił jej telefon. Odebrała, słuchała przez chwilę, a jej twarz stężała. Rozumiem, powiedziała i rozłączyła się. Spojrzała na mnie. Pani Anno, mam złe wieści. Strona przeciwna złożyła wniosek o oddalenie naszych dowodów cyfrowych jako niewystarczająco zabezpieczonych. Twierdzą, że mogła je pani sfabrykować po dacie założenia spółki.
Zrobiło mi się zimno. Cała moja strategia wisiała na tych plikach. Ale to, co Irena powiedziała następnie, zmieniło wszystko. To standardowa taktyka. Spodziewałam się tego. Dlatego właśnie już tydzień temu złożyłam wniosek o powołanie biegłego z zakresu informatyki śledczej. On zabezpieczy pani dyski i konta i sporządzi opinię dla sądu, która potwierdzi nieingerencję w metadane plików. Będą próbowali podważyć pani wiarygodność, ale na twarde dane z serwerów Google nie będą mieli odpowiedzi. Tydzień później do naszego mieszkania zapukał kurier. Marek był w pracy. W środku koperty, którą odebrałam, znajdował się odpis pozwu o rozwód z orzeczeniem o jego winie oraz wniosek o podział majątku, w którym Next Gen Solutions figurowało jako główny składnik do podziału. Wręczyłam mu go tego samego wieczoru. Siedział na kanapie, przeglądając dokumenty. Jego twarz zmieniała kolor od niedowierzania, przez złość aż po blady strach. Kiedy dotarł do listy załączników z dowodami, podniósł na mnie wzrok. Co to ma znaczyć, Anka? Oszalałaś? Powiedział, a w jego głosie po raz pierwszy od dawna usłyszałam nutę paniki. Wstałam. Spojrzałam na niego z góry, czując się silniejsza niż kiedykolwiek. Nie, Marku. Ja w końcu przejrzałam na oczy. Do zobaczenia w sądzie. Odwróciłam się i wyszłam do drugiego pokoju, zamykając za sobą drzwi. To był początek końca jego kłamstw. Proces był brudny i wyczerpujący. Prawnik Marka, agresywny typ w drogim garniturze, próbował przedstawić mnie jako zgorzkniałą, mściwą żonę, która nie mogła pogodzić się z sukcesem męża i próbuje go okraść. Twierdzili, że Aura Mind to był luźny pomysł, o którym kiedyś wspominałam, a całą pracę, biznesplan i rozwój Marek i jego wspólnik wykonali sami. Ale ja miałam fakty. Na sali sądowej, która wydawała się zimna i bezosobowa, z wysokim sufitem i boazerią na ścianach, mecenas Sokołowska metodycznie, punkt po punkcie, zbijała ich argumenty. Najpierw przedstawiła opinię biegłego informatyka. Mężczyzna w okularach, z laptopem pod pachą, w sposób zrozumiały nawet dla sędziego w podeszłym wieku, wytłumaczył, czym są metadane, jak działa historia wersji w chmurze Google i dlaczego daty utworzenia i modyfikacji moich plików są niemożliwe do sfałszowania z perspektywy użytkownika. Potwierdził, że setki plików związanych z projektem Aura Mind powstały na moim koncie na długo przed rejestracją spółki Next Gen Solutions. Potem Irena odtworzyła nagranie.
Głos Marka, spokojny i przekonujący, wypełnił salę, gdy opowiadał o tragicznej stracie 150 tysięcy złotych w kryptowalutach. Następnie przedstawiła wyciąg z konta bankowego, na którym czarno na białym widać było przelew 150 tysięcy złotych z naszego wspólnego konta na konto jego nowo założonej spółki, dokonany na 10 dni przed tym, jak nagrałam tę rozmowę. Prawnik Marka próbował protestować, ale sędzia go uciszyła. Kluczowy moment nastąpił, gdy Irena zaczęła porównywać fragmenty mojego biznesplanu z pliku Aura Mind Biznesplan 12.docx z datą ostatniej edycji z października poprzedniego roku, z opisem aplikacji i modelem biznesowym przedstawionym przez NextGen Solutions w ich materiałach dla inwestorów. Całe akapity były skopiowane niemal słowo w słowo. Wizja produktu, analiza grupy docelowej, strategia monetyzacji – wszystko było moje. Patrzyłam na Marka, siedzącego po drugiej stronie sali. Był blady jak ściana. Jego wspólnik, Bartek, który został wezwany na świadka, jąkał się i unikał kontaktu wzrokowego. Przyparty do muru przez pytania Ireny, w końcu przyznał, że Marek przyszedł do niego z gotowym, kompletnym pomysłem i biznesplanem. Proces trwał kilka miesięcy. Były to miesiące pełne stresu, nieprzespanych nocy i finansowej niepewności. Wyprowadziłam się z mieszkania i wynajęłam małą kawalerkę na Nadodrzu. Żyłam z oszczędności, które udało mi się schować przed Markiem. Ale z każdą rozprawą czułam, że sprawiedliwość jest coraz bliżej. Czasem, gdy wracałam do pustego mieszkania, zastanawiałam się, czy było warto. Ciekawa jestem, o której godzinie słuchacie tego teraz i czy kiedykolwiek czuliście się tak zdradzeni przez kogoś, komu ufaliście bezgranicznie. W takich chwilach dzwoniła do mnie Kasia, moja przyjaciółka, która była moją opoką przez cały ten czas. Anka, nie możesz się poddać. Chodzi o coś więcej niż pieniądze. Chodzi o twoją godność. I miała rację. Dzień ogłoszenia wyroku był słoneczny. Pamiętam, jak światło wpadało przez wysokie okna sali sądowej, kładąc na podłodze prostokąty kurzu. Sędzia, starsza kobieta o surowej twarzy, odczytywała uzasadnienie. Mówiła o zasadach współżycia społecznego, o lojalności małżeńskiej, o ochronie własności intelektualnej. Słuchałam jej głosu jak w transie. A potem padły te słowa.
Sąd orzeka rozwiązanie małżeństwa stron przez rozwód z wyłącznej winy pozwanego Marka Janickiego. To był pierwszy cios. Sąd ustala, iż spółka Next Gen Solutions z ograniczoną odpowiedzialnością została w całości sfinansowana ze środków stanowiących majątek wspólny stron, a jej powstanie opierało się na koncepcji biznesowej i wkładzie intelektualnym stanowiącym de facto wkład pracy powódki Anny Janickiej, co stanowiło działanie pozwanego na szkodę majątku wspólnego. To był cios drugi. W ramach podziału majątku wspólnego, biorąc pod uwagę winę pozwanego oraz jego nielojalne zachowanie, sąd postanawia przyznać powódce Annie Janickiej 50% udziałów w spółce Next Gen Solutions, co stanowi ekwiwalent jej wkładu finansowego i intelektualnego w jej powstanie. Cisza, która zapadła na sali, była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Spojrzałam na Marka. Siedział nieruchomo, wpatrzony w blat stołu. Jego twarz była pozbawiona wyrazu, jak maska. Wygrałam. Nie tylko odzyskałam pieniądze, ale też stałam się współwłaścicielką firmy zbudowanej na moim pomyśle. Sprawiedliwości stało się zadość w sposób, o jakim nawet nie marzyłam. Kiedy wyszliśmy na korytarz, Marek podszedł do mnie. Jego prawnik próbował go powstrzymać, ale on go odepchnął. Zniszczyłaś mnie, Anka, wysyczał przez zaciśnięte zęby. Spojrzałam mu prosto w oczy, już bez strachu, bez smutku, bez miłości. Czułam tylko chłodną satysfakcję. Nie, Marku, ty zniszczyłeś nas, kiedy postanowiłeś mnie okraść i okłamać. Ja tylko odebrałam to, co od początku było moje. A teraz wybacz, ale muszę zadzwonić do swojego nowego wspólnika, Bartka, i umówić się na pierwsze zebranie zarządu. Do zobaczenia w biurze, partnerze. Odwróciłam się i odeszłam, nie oglądając się za siebie. Moja zemsta nie była głośna ani brutalna. Była cicha, metodyczna i oparta na prawdzie. Nie przyniosła mi dzikiej radości, ale dała mi coś znacznie cenniejszego. Poczucie sprawiedliwości i świadomość własnej siły. Odzyskałam nie tylko swój projekt, ale też siebie. To jest zwycięstwo warte każdej ceny. Czasem, patrząc na rosnące słupki w wynikach finansowych Aura Mind, myślę o tym, co by było, gdybym tamtego deszczowego poranka nie kliknęła w ten link. Czy dalibyście radę zrobić to, co ja? Czy walczylibyście o swoje, nawet gdyby oznaczało to zniszczenie wszystkiego, co kiedyś kochaliście? Dajcie znać w komentarzach.